Dlaczego jest tak, że niektórzy lubią swoją pracę, nawet jeśli nie zarabiają w niej dużych pieniędzy? To pytanie zadał sobie kiedyś węgierski psycholog o być może najbardziej skomplikowanym nazwisku pośród wszystkich psychologów świata. Mihaly Mihaly Csikszentmihalyi. Csikszentmihalyi. No i odpowiadając, podał jedną z najlepszych recept na skuteczną edukację. Jesteś aktualnie w trakcie robienia czegoś, co kochasz. Być może to twoje hobby, na przykład wspinaczka górska, czy zgłębienie tematu, który cię jakoś interesuje, a może po prostu rzeźbienie w drewnie, jeśli to akurat jest twoją pasją. Tak bardzo skupiasz się na tej czynności, że jesteś w nią tak zanurzony, że nagle okazuje się, że minęły cztery godziny, a ty zapomniałeś, zapomniałaś na przykład zjeść obiad. Jeśli poznajesz to uczucie, to bardzo możliwe, że wiesz już mniej więcej, jak wygląda stan przepływu, stan flow. To intensywne, pełne zaangażowanie w wykonywaną czynność, podczas której człowiek całkowicie koncentruje się na zadaniu, tracąc poczucie czasu i poczucie otoczenia. I robi to dobrowolnie, ponieważ wykonywane zadanie sprawia przyjemność. Twórca koncepcji flow, Mihaly Csikszentmihalyi, rozwinął swoje dociekania, obserwując artystów przy pracy. Zainteresowało go to, że oni tracą poczucie czasu, zapominają o otoczeniu, a nawet o swoich potrzebach, takich jak głód czy relaks. Co jeszcze ciekawsze, ci sami artyści po zakończeniu swojej pracy często odstawiali ją na bok i przestawali się nią interesować. Tak jak gdyby liczyła się dla nich sama czynność i jej wykonywanie, a nie to, co dostają w zamian. Samo wykonywanie konkretnej czynności jest nagradzające i satysfakcjonujące. Nie liczą się zewnętrzne korzyści, takie jak nagrody, uznanie czy wyniki. Wraz z innymi psychologami Csikszentmihalyi przeprowadził um, około osiem tysięcy wywiadów z osobami z całego świata pochodzących z wielu różnych kultur czy środowisk i szukał tego, co sprawia, że ci są zadowoleni ze swojej codzienności. Zauważył, że wśród tych, których, których można określić jako szczęśliwych, większość lubi swoją pracę bądź swoje hobby. Ciekawa jest właśnie pewna rozbieżność stanu flow z tym, co wyobrażamy sobie dzisiaj na temat szczęścia. Dla wielu z nas szczęście jest kojarzone ze spokojem, ze świętym spokojem, z wakacjami, wypoczynkiem nad basenem czy koktajlem w dłoni. Jednak koncepcja flow informuje nas o czymś zupełnie innym. Jak opisuje ją sam psycholog, najlepsze chwile naszego życia nie powstają, kiedy jesteśmy bierni i zrelaksowani, lecz kiedy jesteśmy napięci niemal do granic możliwości, sami świadomie decydując się na ten wysiłek, ponieważ mamy w tym jakiś cel do osiągnięcia.
Takie stwierdzenie może bardzo zaskakiwać. W czasach, kiedy jak nigdy tęsknimy za spokojem, jak możemy twierdzić, że jedyne, co potrzebujemy, to jeszcze więcej wysiłku? Tu jednak chodzi o naturę stresu. Stres, tak przez nas demonizowany i unikany, zazwyczaj zresztą słusznie, w pewnych sytuacjach nie jest jednak aż tak straszny, jak go malują. Badania wskazują, linki do tych badań jak zawsze znajdziecie w opisie, badania wskazują, że stres w odniesieniu do wydajności przybiera trochę kształt odwróconej literki U. Jego niski poziom oznacza niską wydajność. Wraz z lekkim wzrostem stresu wydajność zaczyna rosnąć, osiągając w pewnym momencie najwyższy poziom. Jednak kiedy ten punkt kulminacyjny mija, to później, jeśli stres rośnie dalej, organizm zaczyna odczuwać zbyt wielkie przesycenie. Stresu robi się za dużo. Nasz organizm może wtedy włączyć tryb walcz bądź uciekaj, a to zdecydowanie nie będzie sprzyjało na przykład dobrej nauce. Najlepszy poziom stresu to stres umiarkowany. To na przykład sytuacja opisana dobrze w koncepcji flow, w której wymogi sytuacji nie są idealnie na naszym poziomie, są nieco wyższe, bo wtedy, no, gdyby były na naszym poziomie, niczego byśmy się nie nauczyli. Nie są również zbyt wysokie, co pozbawiłoby nas wszelkiej motywacji. Są na tyle wymagające, że jesteśmy w stanie sobie z nimi poradzić. Z innej strony kłania się tutaj słowo dobrowolność. Stanu flow nie osiągniemy, jeśli bardzo nie lubimy tego, co mamy robić. Ale z drugiej strony, jak powiedział sam Csikszentmihalyi, jeśli jesteś czymś zainteresowany, skupiasz się na tym, a jeśli skupiasz uwagę nad czymś, jest prawdopodobne, że się tym zainteresujesz. Wiele rzeczy, które uważamy za interesujące, nie jest takimi z natury, ale dlatego, że zadaliśmy sobie trud zwrócenia na nie uwagi. Co to dla nas oznacza? Że możemy szukać stanu flow nawet w codziennych czynnościach. Jak wykazały badania, ludzie mogą osiągnąć ten stan nawet podczas wykonywania codziennych obowiązków domowych, takich jak sprzątanie, gotowanie czy praca w fabryce. Znaczenie ma bowiem nie sama czynność, a nasze subiektywne jej odczucie. Jak więc tego można użyć w praktyce? Można zaciekawiać się tym, co już mamy i tym, co możemy zrobić. Możemy zwrócić uwagę na nasze zadania, które mamy wykonać i zastanowić się, co interesującego dla nas możemy z tego wyciągnąć. Przykładowo wielu z nas początkowo może odpychać, nie wiem, nauka nieciekawego, wydawałoby się bardzo trudnego przedmiotu. Jeśli jednak weźmiemy go pod lupę, możemy odkryć, że jest w nim wiele przydatnych treści.
Mogę nie lubić historii, choć interesuje mnie współczesność, ale kiedy zdam sobie sprawę z tego, że mogę historię odnieść do współczesności, dzięki temu lepiej tę współczesność zrozumieć, to już mam jakiś ciekawy jej aspekt. Znalazłem sens dla mnie. Flow możemy szukać w wielu rzeczach. Przez wprowadzenie jakiegoś elementu nowości możemy uczynić naukę ciekawszą, więc nieporównywalnie bardziej angażującą, a w efekcie skuteczniejszą. A przecież o to w tym cyklu właśnie chodzi, żeby pokazać, w jaki sposób uczynić naukę ciekawszą i skuteczniejszą. Dziękuję za uwagę.